Guess who's fucking back. Zgadza się. Tak naprawdę to też i nie zgadza się. Poniekąd wracam, poniekąd nie. Nigdzie nie powiedziałem, że wycofuję się z YouTube'a, nigdzie nie mówiłem, że odchodzę z YouTube'a, ale też nigdzie nie mówiłem, że nie będzie mnie przez jakiś czas. Także poniekąd wracam, poniekąd nie. Niby byłem cały czas, ale też mnie nie było. Spokojnie, jakby co, obserwowałem sobie wszystko z boku. Nie dam niektórym osobom satysfakcji, że się wycofam gdzieś z YouTube'a, że przestanę tworzyć komentary. Nie, nie zamierzam przestawać tworzyć komentarzy, bo znalazłem w tym swoją pasję, znaczy pasję, zajawkę bardziej. Znalazłem zajawkę w tym, em, czuję, że lubię to robić, że chcę to robić, że jakby odnajduję się w tym. Ale pewnie się zastanawiacie, co to jest za miejsce, czemu jestem w jakimś lesie. No właśnie, dobre pytanie. Czy to oznacza, że będę jak pan Sylwester Wardęga i będę miał jakieś dowody na, nie wiem, na em, akty pedofilskie, czy będę robił dochodzenia jakieś ciekawe, czy w ogóle cokolwiek związane z tym? Nie, ale nie powiedziałem też, że nie będę robił dochodzeń. Nie, no tak na serio to tak pomyślałem, robię zdjęcia na Instagrama, w sumie wstawiłbym jakąś wstawkę na YouTube'a, żeby jednak przypomnieć e, ludziom o sobie, że dalej istnieje, że nigdzie się nie wycofałem, że nic się ze mną nie dzieje, nawet jest lepiej niż było, tak paradoksalnie. Czy ja będę nowym Wardęgą? Nie będę. Jest jeden Wardęga, Wardęga jest z nami, jak wiadomo, wrócił pięknym filmem. E, no i co? Ja mogę jedynie próbować dorównywać mu. Wiem, że nie dorównam. Wiem, że nie mam zamiaru też nagrywać ludzi z ukrycia. E, nagrywać z ukrycia. E, głosówek robić, nagrywać dyktafonem rozmów. E, ja bardziej będę takim Zebo na przykład, jak już chyba kojarzycie mój content, który prowadziłem dotychczas i wiecie, że ja bardziej byłem jak Zebo niż bardziej jak, e, nie wiem, właśnie Wardęga, czy Gimper, czy, czy Rewo. E, tak konkludując, tak, jestem, nigdzie się nie wybierałem, nigdzie się nie wybieram, jestem, będę tworzył, mam oko na ludzi, na których miałem, e, chociażby Jelly Frucik, Seb cztery oficjalnie z TikToka, wiecie, o którego chodzi, nie tego, co robi sklejki z fejmów i tak dalej, tylko tego, co na przykład ma wykrywacz platyny, albo e, siedzi, nie wiem, czy to w Egipcie, czy gdzie i siedział, nie wiem, czy teraz Czy teraz po prostu nie siedzi gdzieś przed te, w domu przed telefonem i mówi tapujemy, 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 albo tutaj będzie kolorowa chmura, albo e, nie wiem, cokolwiek innego. No jakby siedzę, obserwuję, oglądam. E, jest sporo innych wykrętów, które, których mógłbym poruszyć i pewnie poruszę, pewnie nagram coś o nich. Jak pomyślałem, że będę może takim łowcą Pokemonów, gotta catch 'em all. E, bo jest ich sporo. Już i tak poruszyłem na przykład Typera Eksperta i Nekosie, i właśnie Jay Frocika, i Mazura. E, to czemu nie dodać do kolekcji Eli Gawin na przykład? Szkoda tej kobiety. No ale taką wybrała sobie drogę. A ja z chęcią bym skomentował. Chyba. Chyba tak. Skomentuję. Co? Trzymajcie się. Ja idę w swoją stronę. Pół. Zapomniałbym, subskrybujcie.